W dniach od 6 do 8 maja przeżywaliśmy szkolenie pierwszego stopnia KSM, które odbyło się w Łukowie w Domu Moria. Podczas niego nauczyliśmy się i kształciliśmy swoje serca, swoje rozumy, a także swoją duszę, by bardziej poznawać Boga i poznawać siebie. Było nas prawie 60 osób i po pierwsze integrowaliśmy się, po drugie obieraliśmy ziemniaki, po trzecie przeżyliśmy wspaniałe bloki tematyczne.
Czym byłoby szkolenie bez integracji przy wspólnym przygotowaniu posiłku? Dlatego zadanie dla naszych młodych. Od rana obieramy pyszne ziemniaki do naszego obiadu.
Fajnie.
W zdrowym ciele zdrowy duch.
Na szkoleniu oczywiście też nawet czasem, kiedy trzeba się rozbudzić, warto pobiegać, żyć zdrowo i się ruszać. Dlatego biegnijmy.
Nie tak szybko, powoli.
Cześć, jestem Faustyna. Na szkoleniu pierwszego stopnia będę mówić o elementach jedności organizacyjnej KSM-u, a przede wszystkim o hymnie, sztandarze i odznace.
Jestem Grzegorz Łukasiak i dzisiaj będę prowadził blok o historii. W skrócie to opowiada całą historię, jak powstał, jak się formował KSM naszej diecezji.
Cześć, nazywam się Karolina Kurowska. Na szkoleniu pierwszego stopnia w Łukowie miałam przyjemność prowadzić blok o celach i zadaniach KSM-u, na których skupialiśmy się, jak dobrze kształcić dojrzałych chrześcijan.
Cześć, jestem Jakub. Dzisiaj będę prowadził blok o naszych patronach, czyli świętym Stanisławie i błogosławionej Karolinie. To nie tylko są nasi orędownicy u Pana Boga, ale także świetny wzór do naśladowania, więc chcę dzisiaj to przybliżyć dla naszych członków, aby podążali ich drogą do świętości.
Hej, jestem Ola Drabińska i dzisiaj prowadzę blog pod tytułem Notatnik pracy nad sobą, który jest bardzo ważny do KSM-owego wzrostu duchowego.
Cześć, jestem Kuba.
Cześć, ja jestem Łukasz.
Za chwilę poprowadzimy blok Struktura Ja opowiem naszym nowym koleżankom i kolegom o tym, jak nasze stowarzyszenie jest zorganizowane.
i członkostwo. A ja powiem, jak zostać prawdziwym KSM-owiczem.
Szczęść Boże, ksiądz Wojciech Sobieszek. Mój blok to rola księdza asystenta i współpraca z księdzem proboszczem. Rozmawiamy na temat zadań, jakie powinien w parafii prowadzić ksiądz asystent oddziału KSM-u, parafialnego oddziału, i jak powinna wyglądać jego współpraca z księdzem proboszczem.
Dziękujemy za to, że byliście wspólnie z nami. Zapraszamy Was do Struktur KSM-u i zapraszamy Was na szkolenie drugiego stopnia, które odbędzie się w dniach od 26 do 28 maja w Domu Moria.
Służyć Bogu i Ojczyźnie gotów? Zapraszamy Was także na wszelkiego rodzaju nasze media, czyli Facebook, Instagram oraz strona internetowa.
Moi drodzy, moi szanowni, wspaniale doprawieni K. Siedlce! Za ten czas dziękujemy.
Gotów!